Czemu mnie nagrywasz? O, kania jest.
Bo cię lubię.
Co? Ale sucha.
No, słuchajcie, kochani, zatrzymaliśmy się chwilkę na naszej działce. Patrzcie, co znalazłem.
Maślaczki.
O, maślaki. Zaraz tutaj włożymy do woreczka. Weź, o. Patrzcie, jakie fajne. Grzybki zaraz pokażę, gdzie jeszcze fajne rosną. Patrzcie, jak się skubane pochowały. O. Tu mamy jednego. Tu mamy kolejnego.
To jest garść.
O, patrzcie, jaki wysyp ładny.
No maślaczki.
O, same maślaki, ale kurczę, na patelni ze śmietanką będę. O. Także zbieramy, o właśnie.
O, bliźniaki.
Dobra. To jedziemy powoli z tym koksikiem.
Wszystkie.
Dwa kroki dalej. O, kolejne. Zbieramy, zbieramy, tak? O, tu kolejne. Tutaj zaraz gdzieś, o. A kurde, ja pitole, patrzcie. Zbieraj, zbieraj, patrzcie, kochani. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Patrzcie, ile ich tu mamy i to jakie ładne. No po prostu wysyp. Jedziemy z tym koksikiem, patrzcie. O, cacy, cacy. Kolejne maluszki. Znowu maluszki. Już je będziemy zrywać. A tutaj pod drzewkiem mamy, o, kolejne. No i tutaj mamy kolejne maślaczki. Zatrzymaliśmy się, nie wiem, może na 10, góra do 15 minut, proszę, ile nazbieraliśmy. No, maślaczki. Szybki wypad, przypadkowy. Także chyba trzeba będzie się wybrać na dniach do lasu, póki jest okazja. A teraz co, będziesz miała robotę? Tak, tak. Przyjedziemy i Sylwia się będzie za nie brała.
Z Pawłem.
Co ze mną? Ja mam inne roboty.
To zbierał ten.